Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Tym razem mam dla Was mikrorecenzję książki Biblioteka na górze Opiec. Całą recenzję oczywiście będziecie mogli obejrzeć na YouTube. Tutaj opowiem Wam skrótowo, że mamy do czynienia z dark fantasy. Jest to dość dziwne dark fantasy, dużo elementów gore, wydaje mi się. I cała fabuła jest opowiadana z punktu widzenia Carolyn, która jest jednym z dzieci i posiada nadnaturalne moce ojca, który to zniknął. Ojciec jest oczywiście taką dziwną figurą. Nie wiadomo, czy jest jakimś bogiem, czy jakimś innym demonem, ale to on wychowywał te swoje rozmaite dzieci, które posiadały jakieś tam niezależnie od siebie moce różnych domen. No i on znika i dzieci, które już są właściwie młodymi dorosłymi, postanawiają go szukać. Wchodzą w interakcję z światem współczesnej Ameryki. Dzieje się bardzo dużo, ale moim zdaniem ta książka w różnych elementach nie domaga, dlatego ode mnie tylko 7 na 10. Po resztę zapraszam na YouTube. Dzięki, cześć.